10 września 1972 roku. Finał piłkarskiego turnieju w ramach Igrzysk Olimpijskich. Polacy walczą z Węgrami o prymat, nazwijmy to po imieniu, w nieoficjalnych mistrzostwach bloku wschodniego. W ostatnich minutach pierwszej połowy Bela Varadi pokonuje Huberta Kostkę strzałem z lewego skrzydła. Wcześniej fatalny błąd popełnia Kazimierz Deyna, tracąc piłkę pod własnym polem karnym. W przerwie meczu Kazimierz Górski prosi swoich piłkarzy o spokój i kontynuowanie takiej gry, jaką prezentowali przez cały turniej. Deyna rehabilituje się i strzela dwa gole. Dają mu one koronę króla strzelców, a reprezentacji olimpijskie złoto, pieczętując największy wówczas sukces biało-czerwonych i rozpoczynając najpiękniejszą erę w historii polskiej piłki nożnej. Przyszły kapitan biało-czerwonych na świat przyszedł w 1947 roku w Starogardzie Gdańskim. Miał 6 braci i 3 siostry. Syn mleczarza i pani domu, karierę piłkarską rozpoczynał w ZKS Włókniarz Starogard Gdański. Już jako czternastolatek strzelił 3 gole dla pierwszej drużyny w starciu z lokalnym rywalem z Chojnic. Szybko stał się gwiazdą drużyny, a po ukończeniu 18 roku życia zainteresowała się nim Lechia Gdańsk. Wówczas zadebiutował także w spotkaniu młodzieżowej reprezentacji przeciwko rówieśnikom z Czechosłowacji. W 1966 Deyna wyjechał do Łodzi, gdzie mieszkał jeden z jego braci, z zawodu milicjant. Podjął treningi z ŁKS-em, jednak jego rodzice podpisali w jego imieniu kontrakt z Arką Gdynia w momencie, gdy ten wciąż miał wiążącą umowę z Włókniarzem. W rezultacie piłkarz został zdyskwalifikowany, a dla łódzkiego klubu rozegrał tylko jedno spotkanie z Górnikiem Zabrze, zakończone bezbramkowym remisem. W tym samym momencie źle zaczęło dziać się w Legii Warszawa. Czeski trener Jarosław Vejvoda z powodu problemów kadrowych poprosił zarząd o sprowadzenie do zespołu, a w przypadku Legii bardziej pasowałoby określenie powołania, paru piłkarzy z listy sporządzonej jeszcze przez jego poprzednika, Longina Janeczka. Było na niej nazwisko Deyny i choć sam piłkarz robił co mógł, by zostać w ŁKS-ie, nie odbierał nawet listów z WKU, w październiku 66 roku stał się graczem Legii, w której mógł zagrać z jednym ze swoich idoli, Lucjanem Brychczym, do którego miał zwracać się per mistrzu. W Legii zadebiutował w bezbramkowym spotkaniu z Ruchem Chorzów. Na boisku miał być fatalny, a opisujący jego grę przegląd sportowy przekręcił nazwisko, pisząc w środku J, a nie Y. Samo nazwisko, dość nietypowe, jest wynikiem litewskiego pochodzenia, bowiem właśnie z Litwy do Starogardu trafili jego przodkowie. Choć w Legii szybko dał poznać się jako wielce utalentowany zawodnik, jeszcze szybciej zaczął sprawiać poważne problemy wychowawcze. Poznawał nocne życie, a na treningi zazwyczaj przychodził spóźniony i w nie najlepszym stanie. Vejvoda w pewnym momencie stracił do niego cierpliwość i zasugerował nawet zesłanie Deyny do karnej jednostki wojskowej, jednak dzięki wstawiennictwu Bernarda Blauta pomysł ten popadł w zapomnienie.
I choć problemy dyscyplinarne z czasem zniknęły, na dobre zainteresowała się nim wojskowa służba więzienna, niezadowolona z postawy niegodnej żołnierza ludowego wojska. W 1968 roku po raz pierwszy zagrał w drużynie narodowej. Jego debiut przypadł na wygrany aż 8-0 mecz z Turcją na Stadionie Śląskim. Deyna zrozumiał wówczas, jak kibice traktują piłkarzy Legii, którzy do klubu trafiali z poboru. Pomocnik stołecznej drużyny został wygwizdany przez chorzowską publiczność. Nadszedł sezon 1969-70, prawdopodobnie najlepszy w historii warszawskiej Legii. Wojskowi, prowadzeni już wówczas przez Edmunda Zientarę, nie tylko zwyciężyli w lidze, ale przede wszystkim doszli do półfinału Pucharu Mistrzów, czyli ówczesnej Champions League. Sam Deyna w rewanżowym spotkaniu z Saint-Étienne zdobył piękną bramkę podkręconym, technicznym uderzeniem. Choć nic nie zapowiadało wielkiego Deyny w jeszcze większej reprezentacji narodowej, gdy w 1971 roku selekcjonerem został Kazimierz Górski, a przygoda ta rozpoczęła się od nieudanych eliminacji na Mistrzostwa Europy, po zwycięstwach z Hiszpanią i Bułgarią biało-czerwoni awansowali na wspomniany turniej olimpijski, gdzie już na inaugurację rozgrywek w meczu z Kolumbią Deyna strzelił 2 gole i dołożył do tego asystę. Ostatecznie piłkarz strzelił 9 goli w ramach turnieju. Choć przed legendarnym meczem na Wembley angielska prasa mianowała go generałem futbolu, ten nic sobie z tego nie robił, a po meczu ze spokojem przyznał: z rywalami bawiłem się w ciuciu babkę. Na mistrzostwach w RFN był kapitanem, być może tylko z uwagi na brak kontuzjowanego Lubańskiego, a być może i tak by nim został. W 1974 roku był już mózgiem zespołu, piłkarzem, bez którego nie mogła rozegrać się żadna akcja. Strzelał w meczach z Haiti i Jugosławią, ale do rangi legendarnego urósł gol strzelony Dino Zoffowi w spotkaniu z Włochami. Deyna miał uderzyć piłkę tak mocno, że pękł mu but, który miał zmienić w trakcie przerwy. Grą Polaków, ale przede wszystkim samego Deyny, zachwycał się legendarny Brazylijczyk Pele. Nie bacząc na ostateczne wyniki turnieju, dla mnie największą gwiazdą Mistrzostw Świata jest Deyna. Znaliśmy przed turniejem wielu świetnych piłkarzy z Cruyffem na czele, których potem zobaczyliśmy na boiskach RFN. Ale to, co pokazał nam 27-letni polski zawodnik, było najwyższej marki. Życie Deyny po mistrzostwach mogło się zmienić, ale tak się nie stało. Piłkarz był za młody na wyjazd za granicę, choć interesowanie wyrażały takie potęgi jak Real Madryt, Inter Mediolan czy Bayern Monachium. Legionista wciąż mieszkał w mieszkaniu w bloku, chociaż premia za medal pozwoliła mu na zakup nowego BMW. Chociaż w 1976 roku rozegrał fantastyczny mecz przeciwko Holendrom, wygrany 4-1, Polacy nie awansowali na kolejne Mistrzostwa Europy, a na igrzyskach w tym samym roku przegrali finałowe spotkanie z NRD po fatalnych błędach Jana Tomaszewskiego z początku meczu. Drużynę narodową opuścił trener Kazimierz Górski, a jego miejsce zajął człowiek znający się na taktyce i analizach, ale niekoniecznie będący liderem i pozbawiony umiejętności budowania morale Jacek Gmoch. To jednak nie Gmoch stał się największym nemezis Deyny.
Na mistrzostwach w Argentynie o pozycję lidera chciał zawalczyć młody, bezczelny, pyskaty i wybitnie utalentowany Zbigniew Boniek. Żółtodziób nie podpasował starej gwardii na czele właśnie z Deyną. Między obydwoma dochodziło do kilku starć. Deyna podczas chrztu miał sprać Bońkowi tylną część ciała tak, że przyszła gwiazda Serie A miała się popłakać. Potrafili pokłócić się o stół do ping-ponga. Eskalacja konfliktu nastąpiła w spotkaniu z Argentyną. Gdy doświadczony Deyna przygotowywał się do wykonywania rzutu karnego, Boniek miał powiedzieć mu, że jeżeli się boi, to on chętnie strzeli za niego. Deyna karnego zmarnował, Polska mecz przegrała, a w ogólnym rozliczeniu nie awansowaliśmy do strefy medalowej, co publiczność uznała za ogromne rozczarowanie, podobnie jak drugie miejsce w Montrealu. Po turnieju w Argentynie Deyna w kadrze już nie zagrał. Przed zakończeniem kariery reprezentacyjnej zdążył jeszcze zakończyć karierę chorzowską. Po meczu z Portugalią w październiku 1977 roku każdy inny piłkarz na jego miejscu byłby żegnany owacją na stojąco. To jego bramka bezpośrednio z rzutu rożnego pozwoliła nam zremisować z Iberyjczykami 1-1, jednak każdy kontakt z piłką Deyny był tożsamy z gwizdami z trybun. Gdy schodził z murawy w 84 minucie, gwizdało 80 tysięcy zgromadzonych osób. Gmoch przyznał, że w innych warunkach mecz byłby wygrany, a sam Deyna zdobyłby więcej bramek. Popularny Kaka zapowiedział, że w Chorzowie nie zagra już nigdy. Jaki był rys historyczny tego wydarzenia? Interesująca się jego poczynaniami od 72 roku Bezpieka pisała o nim. Porucznik Kazimierz Deyna nie cieszy się autorytetem i szacunkiem wśród piłkarzy Legii. Zachowuje się arogancko w stosunku do przełożonych i zawodników młodszych wiekiem. Cechuje go wyjątkowa dążność do wzbogacenia się. Większość wolnego czasu spędza w środowisku o ujemnej opinii politycznej i moralnej. Polskim władzom nie przeszkadzało to jednak, by z niczego nieświadomego piłkarza zrobić sobie tubę propagandową. Na kilka miesięcy przed meczem z Portugalią sfałszowano wypowiedź Deyny z wywiadu w propagandowej gazecie Żołnierz Wolności. Można w niej było przeczytać takie oto słowa, które nigdy z ust Deyny nie padły. Moje życiowe losy związałem z Ludowym Wojskiem Polskim i jemu zamierzam dochować wierności. W życiu sportowca są przecież sprawy znacznie więcej warte niż dolary. Choć w kadrze nigdy nie rozegrał meczu pożegnalnego, tak i w 1979 roku zagrał w pożegnalnym spotkaniu dla Legii. Rok po transferze do Manchesteru City, wartym 100 tysięcy funtów, spłaconym głównie w sprzęcie biurowym, rozegrał po jednej z połówek dla Legii i The Citizens. Dla każdej ze stron zaliczył trafienie, a warszawiacy wygrali 2-1. W Legii spędził 12 lat. Zwieńczył je dwoma mistrzostwami i pucharem. Dla wojskowych rozegrał 304 mecze, w których trafiał do siatki rywali 94 razy. Postanowił poszukać szczęścia za granicą, choć nie padło ani na Real, ani na Inter, tylko na angielskiego średniaka, preferującego typową wówczas angielską piłkę. Stefan Szczepłek pisał o przygodzie Deyny w Manchesterze tak.
Największym problemem okazało się to, że Kazikowi brakowało cech typowych dla angielskiego futbolisty. Miał natomiast takie, jakich nie znali Anglicy, a przynajmniej zdecydowana większość klubowych partnerów. Deyna nie był szybki, nie wdawał się niepotrzebnie w walkę, raczej słabo grał głową. Przez nieudane miesiące, a później lata w City, Deyna tę głowę zaczął tracić. Pod datą wrzesień 1980 roku jego żona, Mariola Deyna, napisała w swoim dzienniczku: 2:30. Nad ranem awantura. Pobicie i kopanie, połamanie stolika. Pijany. Rok później Deyna po nieudanej przygodzie w Anglii wyleciał do Stanów Zjednoczonych. W piłkę grał już dlatego, że musiał. Nie potrafił nic innego. Lata grania w amatorskim środowisku nie były spełnieniem jego sportowej ambicji. Przez 6 lat grał dla San Diego Sockers. A pieniądze? Nie zarabiał źle, ale większość dochodów miał stracić oszukany przez swojego agenta. Bliski bankructwa miał próbować odbić się od dna w kasynach. Pił coraz więcej. W lipcu 1989 roku przyleciał do Danii na pokazowy mecz oldboyów. Byli koledzy z kadry namawiali go do powrotu do Polski, ten jednak, ukrywając przed nimi kłopoty z alkoholem i pieniędzmi, odmawiał. Liczył, że uda mu się zaangażować w promocję piłki nożnej w Stanach przed planowanymi na 94 rok Mistrzostwami Świata. Zabrakło mu czasu.
Przykre jest przekazywanie informacji o niespodziewanej śmierci, tym bardziej jeśli dotyczy człowieka znanego, powszechnie cenionego. A takim był bez wątpienia jeden z najlepszych piłkarzy w historii polskiego futbolu, Kazimierz Deyna. Jestem jednak przekonany, że na zawsze pozostanie w pamięci wszystkich sympatyków sportu.
1 września 1989 świat dowiaduje się o śmierci Deyny, który zginął w wypadku samochodowym. Jego Dodge wjechał z impetem stojącą na poboczu autostrady ciężarówkę. Nie wiadomo, co stało się konkretnie. Wiadomo jednak, że był pod wpływem alkoholu. 23 lata później jego prochy udało się sprowadzić do Polski. Zostały złożone na Powązkach, a stadion Legii otrzymał trybunę imienia Kazimierza Deyny. Odsłoniono także jego pomnik. Na wniosek kibiców z 2006 roku jego numer został zastrzeżony. W barwach Legii nikt więcej nie zagrał i nie zagra już z numerem 10.